To powiemy, ale to nie musi być, to już było dorzucone.
A nie da się dalej.
To mu powiemy. No to wiesz, inaczej będzie tego.
Jak ona jedzie?
Jak się nie zobacz.
Sama jedzie.
Ja teraz
No.
Ja stwierdziłem, że
To już, a tutaj się nie, jakoś nie ład...
Co?
Musisz przeładować.
No jasne, że będą musieli mi tak samo się wydaje.
Jak?
Tak samo jak ta.
A!
Trzymaj, ona dosyć ciężka jest.
Tam ci ktoś chyba, że sfałszują i że wcześniej
A za co trzymać?
Tak o, jak trzymasz.
pojechać. Jak to, no to pójdzie.
O kurde.
Tak, jest gotowy.
Ale tutaj trzymać?
To nic, tak tutaj trzymasz, tak dobrze. Zobacz, jak on fajnie chodzi.
Nie bój się.
Nie bój się, on w ogóle nie ma odgłosu. Widziałeś, jakbyś strzelał na próby. No jeszcze raz strzel, żeby spadł zamek.